Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w ramach naszego cyklu Twoje nowe życie, a seria, którą tutaj staram się dla Państwa prowadzić, nazywa się Od natury do zdrowia. Dzisiaj, zgodnie z zapowiedzią w ostatniej audycji, będę chciała opowiedzieć o kontakcie z naturą. Jaki on jest dla nas ważny i dlaczego jest dla nas ważny. Zwróćmy uwagę na to, jak czujemy się w zgiełku, w hałasie, w mieście, w miejscu, gdzie jest bardzo dużo ludzi. Czy to nam dobrze robi, czy nam to sprzyja, czy jesteśmy wtedy spokojni, czy też nie do końca. A z drugiej strony zwróćmy uwagę na to, jak czujemy się, kiedy na przykład przebywamy w lesie, kiedy jesteśmy w naturze, kiedy na przykład jesteśmy nad jeziorem, nad rzeką. Zwróćmy na to uwagę, jak się wtedy czujemy, bo z mojej perspektywy ja widzę, że ja się bardzo szybko regeneruję, kiedy na przykład jestem w lesie. Kiedy wyjdę, no choćby na parę minut do lasu, a mam to wielkie szczęście, że zaraz za ogrodem <clears throat> przy moim domu znajduje się właśnie las, który posadziłam własnymi rękami wiele, wiele lat temu z moim mężem i z dziećmi. I las ten jest dla mnie tak naprawdę w tej chwili czymś takim jak leżanka u psychoterapeuty, coś takiego. Tak bym to nazwała, ponieważ zauważyłam pewną prawidłowość. Jeśli mam jakiś gorszy dzień, czy jakieś sytuacje niezbyt korzystne się gdzieś tam pojawiają w moim życiu, to wyjście do lasu, choćby na parę minut, nieraz wystarczy 5-10 minut i ja jakby czuję się zupełnie zregenerowana. Mam poczucie, że to wszystko ten las mi zabrał, te wszystkie ciężary, z którymi tam poszłam, las zabrał. Tak bym to określiła. Bardzo zachęcam Państwa do tego, aby właśnie z takich kąpieli leśnych, bo to się tak pięknie nazywa, z takich kąpieli leśnych korzystać.
Bo często nie zdajemy sobie sprawy, że to ma takie ogromne znaczenie, ale właśnie kiedy spróbujemy się zastanowić i poczuć w środku, jak my się czujemy wewnętrznie, gdy jesteśmy właśnie w takim miejscu czystym, naturalnym, dobrym, a w tym właśnie drugim, przeciwstawnym, czyli w tym, gdzie jest hałas, gdzie jest niezbyt pięknie może, gdzie bardzo duży ruch i duży przepływ ludzi non-stop, to zauważymy na pewno różnicę i gwarantuję, że Państwo też zwrócicie na to uwagę i zauważycie tą różnicę właśnie między tymi dwiema różnymi strefami, czyli tą czystą, naturalną i tą, która nie jest do końca dla nas korzystna. A wiadomo, że ten świat pędzi i my mamy, no po prostu musimy korzystać również z tych innych cywilizacyjnych zdobyczy, tak? To jest nasze życie, ale właśnie dla regeneracji zdecydowanie, zdecydowanie lepsza jest natura. Ona nam po prostu zabiera ten ciężar, ten balast, który jest dla nas niepotrzebny zupełnie. Ja tego doświadczyłam właśnie w tym lesie moim, który jest dla mnie takim balsamem. Bardzo lubię przytulać się do drzew, lubię kiedy te ptaki śpiewają tak pięknie, kiedy wchodzę do lasu, mam taki rytuał. Może to zabrzmi śmiesznie, ale zawsze witam się z drzewami, witam się z tym lasem. I tak jakby czuję, że przekraczam pewną granicę czegoś takiego trochę baśniowego. Dlatego, że te drzewa są dla mnie, no ja je też bardziej osobiście traktuję, ponieważ ja je sadziłam. One są dla mnie bardzo bliskimi istotami. I jeżeli na przykład chcę się przytulić do drzewa, to zazwyczaj pytam, czy mogę się przytulić i staram się odczuć wnętrzem swoim, czy drzewo zezwala, czy nie, i wtedy to robię. Ponieważ drzewa też mogą źle reagować, one też posiadają energię, one mogą na naszą na przykład złą, rozedrganą energię zareagować też niezbyt dobrze, czyli mogą odczuwać, tak uważam, że drzewa również mogą odczuwać, więc ja tak robię. Powiem Państwu też o takim ciekawym <laughs> zjawisku w moim życiu, ponieważ nasz las został posadzony no prawdopodobnie około 20 lat temu, tak to liczę, może nawet ciut więcej. I ja wtedy zupełnie miałam jeszcze inną świadomość i nie zdawałam sobie z wielu rzeczy sprawy. Natomiast kiedy Przeczytałam pewną serię książek. Okazało się, że już wiedziałam, dlaczego ten las posadziliśmy, dlaczego on jest w zasięgu ręki tak naprawdę. Ta seria książek, o której chciałam Państwu dzisiaj powiedzieć, to jest seria Dzwoniące cedry Rosji Władimira Megre. Tu jest tylko jedna z tych książeczek, to jest akurat część druga, ale to są niezbyt grube książeczki. Natomiast powiem, że to było dla mnie odkrycie. Jakaś koleżanka, pamiętam, poleciła mi tą książkę, że to jest taka ciekawa seria. Przeczytałam. Było to już 5, może 4-5 lat temu, może więcej nawet, jak pierwszy raz tą przeczytałam tą serię. O czym jest ta seria książek? Władimir Megre opisuje swoje spotkanie z pewną pustelnicą, która żyje w syberyjskiej tajdze i no, tam między nimi się wywiązuje relacja miłosna. Wynikiem tej relacji tam jest dwójka dzieci, ale to po prostu przez te 10 książek, które tutaj jest, to tam jest to opisane. I powiem szczerze, że w przepiękny sposób autor pisze właśnie na temat przyrody, na temat naszego połączenia z tą naturą, z tą przyrodą. Dla mnie to było odkrycie, aczkolwiek też nie wszystko wtedy jeszcze rozumiałam, kiedy pierwszy raz czytałam tą książkę. Drugi raz przeczytałam, bo pociągnęło mnie bardzo w tym kierunku. Przeczytałam ją chyba 2 lata temu i zupełnie inny odbiór był już tego, ponieważ niektóre rzeczy stały się dla mnie dużo bardziej jasne. I wrócę teraz do tego mojego lasu. Otóż w książce autor propaguje taką zasadę, takie, może nie zasadę, tylko taki pomysł na życie propaguje, żeby ludzie sobie kupowali hektar ziemi i na tym hektarze budowali swoje siedlisko. Takie naturalne siedliska już prawdopodobnie pod wpływem tych książek powstają na całym świecie i można o tym też poczytać w internecie. Jest dosyć dużo tych informacji. Ludzie sobie po prostu kupują kawałek ziemi, stawiają na tym naturalny dom, budują swoją przestrzeń wokół, czyli jakiś ogród, który ma im służyć do tego, żeby być jak najmniej zależnym od właśnie tych zdobyczy cywilizacyjnych, od sklepów, od różnych tam takich właśnie rzeczy, żeby być jak najmniej zależnym, tylko mieć jak najwięcej swoich produktów. I Ta idea jest przepiękna, mnie się ona bardzo podoba i kiedy tak przeczytałam właśnie pierwszy raz tę serię książek, to sobie pomyślałam tak, że w zasadzie tak, no dom mamy nie do końca naturalny, ale no w miarę w stosunku do tego, co mogłoby być. Ogród mam również dosyć duży i obfituję w różne warzywa. Uprawiam je no, już kilkadziesiąt lat i mamy swoje. I też nie używam żadnej chemii, nie używam żadnych oprysków poza naturalnymi. Też będę chciała później powiedzieć, jakich oprysków używam, do czego. I ten las, który również stanowi jakby ciąg dalszy tej działki, czyli zaraz za ogrodem jest las, to właśnie dokładnie o takich siedliskach naturalnych pisze w tej książce pod tytułem Dzwoniące cedry Rosji, pisze Władimir Megre i zachęca do tego, żeby takie siedliska tworzyć. No, takie posiadłości rodowe, tak to pięknie nazywa.
Lepsze samopoczucie i dawka świeżej energii. Wszystko w jednej szklance. Wzmocnij odporność, popraw trawienie i poczuj lekkość życia. Bez chemii, bez kompromisów, tylko czysta siła roślin. Chlorella i młody jęczmień. Twoi zieloni sprzymierzeńcy w zdrowym stylu życia.
Nasza posiadłość też w zasadzie mogłaby mieć nazwę posiadłość rodowa, ponieważ to jest posiadłość mojego męża rodziny, więc na dobrą sprawę jest również rodową posiadłością. Także kiedy odkryłam tą prawidłowość, to pomyślałam sobie, jak pięknie ten los nam tutaj sprzyja, że nie wiedząc jeszcze w ogóle dlaczego, w jakim celu sadziliśmy ten las, tak naprawdę to chodziło o to, żeby zrobić coś z ugorem, który był za naszym ogrodem. I nie mieliśmy pomysłu zupełnie. <laughs> I wtedy właśnie padł pomysł, mąż wymyślił, że posadzimy tam las. Las był posadzony sosnowy. Natomiast w tej chwili, ponieważ tam dużo tych drzew wypadło, tam mieliśmy też taką inwazję jakiegoś szkodnika, który nam troszkę te drzewa przetrzebił, więc las się zrobił teraz półdziki. Tam jest bardzo dużo drzew liściastych, dużo krzewów liściastych. Mamy bardzo dużo owoców w lesie, o dziwo, co też nie jest takim zjawiskiem powszechnym. Pojawiły się czereśnie, różne odmiany, pojawiły się śliwki, pojawiły się też porzeczki, które rosną dziko. Co prawda w lesie nie ma za dużo tych owoców, bo tam jest zbyt ciemno, mało światła dochodzi, mało słońca, ale jednak są. I myślę sobie, że ten las po prostu chce nas karmić. On nam dostarcza no, tych owoców. Poza tym dostarcza no, dla mnie, ja bardzo kocham zioła i robię z nich różne, różne, różne rzeczy, wykorzystuję, więc on dostarcza mi bardzo dużej ilości ziół i są to czyste zioła, bo w lesie jest czyściutko, tam nie ma żadnych oprysków. Staram się też nie zbierać tych ziół na obrzeżach lasu, ponieważ te brzegi lasu sąsiadują z polami uprawnymi, więc ja no nie chcę, ponieważ pola są opryskiwane, wiadomo, więc ja tam na tych brzegach raczej staram się nie zrywać tych ziół, żeby one były po prostu czyste. Natomiast przez środek lasu biegnie taka ścieżka, którą sobie już tak specjalnie tak posadziliśmy, żeby taka ścieżka była przez środek i uwielbiam tamtędy chodzić, ponieważ to jest zupełnie inny mikroklimat, mimo że to jest tylko kawałeczek od tego ogrodu i w ogrodzie czuję inne powietrze, natomiast jak wejdę do lasu, to jest zupełnie inaczej się tam oddycha, po prostu. Dlatego też uważam, że to jest coś pięknego, taki kontakt z naturą. Zachęcam serdecznie. Wrócę jeszcze do ogrodu, ponieważ ważna jest rzecz, żeby, jeżeli macie Państwo kawałeczek ogródka, żeby sobie posadzić swoje własne warzywa. Dlaczego to jest takie ważne? No, uważam, że każde warzywo, które jest posadzone własnoręcznie, uprawiane z miłością i w dodatku bez chemii, no jest na pewno lepsze od tego, które mamy w marketach. Tam się stosuje bardzo dużo środków, które niekoniecznie są dla nas dobre. Wiemy o tym wszyscy. Tak więc bardzo ważną rzeczą jest, aby po prostu mieć swoje, jak najwięcej swoich warzyw. I co ciekawe, od kilku lat zaczęłam uprawiać ogród, który może być w pewnym sensie potraktowany jako ogród permakulturowy. Jest to taki rodzaj uprawy, która polega na tym, że nie przekopujemy tego ogrodu. Jest on bardziej w naturalny sposób prowadzony. Ja mam grządki takie typu lasagna. To są takie warstwowe grządki, gdzie układa się kilka różnych warstw materiału i no, te warstwy jakby się przerabiają samoistnie. Tam pomagają oczywiście w tym procesie dżdżownice, które są bardzo pożyteczne. Ja też sporo kompostu używam, więc To jest taki najbardziej, uważam, naturalny sposób uprawy i to jest też w zgodzie z tą całą naturą, z tym ekosystemem, który wokół panuje. Mój ogród nie jest taki typowo permakulturowy. Tam by się można do wielu rzeczy przyczepić, dlatego ja tak niekoniecznie to lubię tak nazywać, że to jest typowa permakultura. Natomiast jeżeli się Państwo zainteresujecie tym, zachęcam zgłębić tą wiedzę, bo to jest bardzo ciekawa rzecz. Ja powiem tylko, co ja zauważyłam, jak chodzi o moją, ponieważ ogród w zasadzie od ponad 20 lat już uprawiam, no nie, no 30 <laughs> nawet uprawiam ogródek i wcześniej była to uprawa tradycyjna, czyli przekopywanie, co roku było przekopywanie tej gleby, sadzenie, sianie różnych rzeczy i później oczywiście plewienie, praca, tam trzeba było wzruszać tą glebę. Ponieważ u mnie jest bardzo ciężka gleba, to bardzo szybko się robiła taka skała, zwarta. Tam te roślinki nie bardzo miały jak rosnąć. Trzeba było często poruszać tą ziemię. Już nie wspomnę o chwastach, które po prostu były bardzo trudne. To była orka na ugorze, że tak powiem. Ciężko to szło. Natomiast teraz, kiedy mam od już 4 czy 5 lat te grządki inne zupełnie, to jest duża różnica, jest dużo mniej pracy. Przede wszystkim nie przekopuję tego co roku, tak jak było przekopywane wcześniej. To jest dla mnie bardzo istotne, ponieważ ja nie robię się z wiekiem coraz młodsza, tylko dokładnie odwrotnie i coraz mniej siły jest do takich ciężkich fizycznych prac. Więc nie ma przekopywania, mniej pracy, tak? Czasami wystarczy tylko wyjąć chwasty, ponieważ te grządki mają bardzo pulchną strukturę gleby, ona jest puszysta, to jest taka próchnica. Więc z tego bardzo łatwo wychodzą chwasty. Wystarczy pociągnąć i one wychodzą z korzeniami bez problemu, zwłaszcza jak jest wilgotno. Ale przy suchym również wychodzą ładnie. Czasem przed posianiem wystarczy tylko wybrać jakieś resztki korzeni chwastów, które gdzieś z ubiegłego roku zostały. Czasami podważam widłami takimi szerokozębnymi, aby je wydobyć. I to jest wszystko, co należy przygotować przed następnym sezonem. Więc naprawdę niedużo pracy to wymaga. Istotne jest też ściółkowanie tej grządki, ponieważ Ściółkowanie powoduje to, że nam gleba nie odparowuje, nie paruje ta wilgoć i ona się utrzymuje wewnątrz, no co powoduje, że nie musimy podlewać, prawda, tak często. Ponadto jak jest wyściółkowane w międzyrzędziach, pomiędzy rzędami na przykład marchewki, wyściółkowane, zaraz powiem czym, to też nie ma dostępu światła, słońca i nie rosną tam chwasty. Także mamy dwie korzyści. Ja ściółkuję przede wszystkim słomą, ale można też używać do ściółkowania trawy, na przykład świeżo skoszonej, czy też siana takiego podeschnie, jak trawa nam podeschnie skoszona. Można używać zrębków drewnianych, takich na przykład z gałęzi, z drzew liściastych. Także tu jest duże pole do popisu. Można używać trocin również do ściółkowania. Słyszałam, że ktoś ściółkuje wełną, runem, bo nie ma co z wełną robić, taką owczą, ze strzyżenia owiec. Także przeróżne materiały mogą nam służyć do ściółkowania. Również słyszałam, że tekturą niektórzy ściółkują i ta tektura też utrzymuje wilgoć między tymi roślinami. Także to jest bardzo ciekawa metoda i bardzo zachęcam, żeby spróbować. Jeżeli ktoś z Państwa ma ogród, to właśnie spróbować trochę na ten temat wiedzy zdobyć i poczytać, bo to bardzo ciekawa dziedzina. W moim ogrodzie się sprawdza doskonale i po prostu ja to lubię dużo bardziej teraz lubię pracę w ogrodzie, bo ona jest dużo lżejsza niż kilka lat temu, kiedy prowadziłam taki tradycyjny ogród zwyczajny. Poza tym też mam takie poczucie, że jakby jestem częścią tej natury, tej przyrody, która mnie otacza, ponieważ wszystkie elementy wykorzystuję do ponownego przerobienia, czyli w tych grządkach. I z każdego roku mam kompost, który mi służy jako dosypywanie kolejnej warstwy, albo jesienią, albo wczesną wiosną to robię. Zależy, jak ten kompost jest już gotowy, kiedy on jest gotowy i wtedy go dosypuję do tej grządki, ponieważ no, grządki mają to do siebie tego typu, że tam te wszystkie materiały, które są jako te warstwy, one z czasem stają się próchnicą, więc tego maleje. Spora ilość takich bardziej puszystych materiałów, ona po prostu zaczyna osiadać i robi się tego mniej w grządce. Ja mam przeważnie te grządki zrobione takie obramowania z desek lub z jakichś tam innych takich materiałów, jakichś płyt czasami drewnopodobnych i to sprawdza się.
Ale właśnie zawsze ubywa tego materiału w grządce, więc jak mam świeży kompost, dosypuję i to doskonale uzupełnia. Powiem też, że są bardzo dobre plony w takich grządkach, bo to, że tam jest taka puszysta ta gleba, taka zasobna w te różne składniki, to powoduje, że no te warzywa, czy owoce, czy zioła, które tam rosną, one są dobrej jakości po prostu, mają dużo składników mineralnych, tych, których potrzebują. I chciałam jeszcze, już zbliżając się pomału do końca tego odcinka na temat natury, powiedzieć o tych środkach, które robię sama przy pomocy z ziół, po prostu z ziół. Na przykład przeciwko zarazie ziemniaczanej, czy też tym chorobom na przykład pomidorów, bo mam też szklarnię, też tam są takie grządki właśnie warstwowe zrobione i żeby zapobiec, to trzeba profilaktycznie opryskać, żeby zapobiec powstawaniu tam tych różnych chorób takich grzybowych, to ja zrywam skrzyp polny. Skrzyp polny to są takie choineczki, mili Państwo, które są, no na pewno wszyscy znają, takie chrzęszczące lekko. Nazywa się to również chrzęstką chyba. I z tego skrzypu można przyrządzić preparat. Wystarczy zebrać kilogram tego skrzypu polnego, zalać 5 litrami wody. Po 24 godzinach takiego stania w tej wodzie należy to pogotować kilkanaście minut, po czym wycedzamy i takim preparatem, jak już jest wystudzony, wycedzony, rozcieńczonym w stosunku 1 do 10, czyli jedna część tego wyciągu ze skrzypu, 10 części wody, opryskujemy pomidory, ale też i inne rośliny, które są narażone na grzyby, więc ogórki mogą być, ziemniaki, no co mamy, nawet niektóre chwasty czy rośliny, kwiaty po prostu są atakowane przez grzyby. Więc zachęcam do stosowania takiego prostego środka, który jest naturalny. Można natychmiast po opryskaniu zjadać z krzaka pomidory, nie ma żadnej karencji. Także serdecznie zachęcam, aby korzystać z dóbr natury, korzystać z natury, z lasu i regenerować się. Życzę Państwu wszystkiego dobrego. Zapraszam do następnego odcinka. Zapraszam również do dzielenia się w komentarzach, czy to, o czym opowiadałam, było dla Państwa ważne. Dziękuję serdecznie.
Jeżeli film przypadł Ci do gustu, zasubskrybuj nasz kanał, żeby być na bieżąco z podobnymi treściami. Kliknij też w jeden z polecanych przez nas filmów, aby od razu kontynuować oglądanie.